No i witamy w Londynie! Dzisiaj pierwszy dzień, jak tutaj jestem i trzeba ogarnąć system, idziemy właśnie na siłownię, poćwiczyć trochę ciało. Także jesteśmy w Londynie. Chciałabym podsumować rok 2022, ponieważ myślę, że takie podsumowanie jest ważne. Wiele się nauczyłam i mogę też pomóc Tobie zrozumieć pewne kwestie i dzięki temu możesz skrócić czas na stworzenie lepszego życia. 2021 rok, koniec tego roku, był dla mnie bardzo przełomowy, ponieważ podjęłam wtedy decyzję, że zmieniam swoje życie. Po prostu sama decyzja wystarczy, aby uruchomić wiele procesów takich, można powiedzieć, nieświadomych w naszym życiu. Więc pierwszą lekcją, która już się rozpoczęła w 2021 roku, a której może nie wspomniałam, jest właśnie to, żeby podjąć decyzję. Ona nas nic nie kosztuje, do niczego nas nie zobliguje. To nie jest tak, że po prostu decyzja sprawia, że teraz musisz podjąć to i tamto. Po prostu, jeżeli chcesz jakichś zmian w swoim życiu, podejmij tylko decyzję, że chcesz to zrobić. Zapisz to gdzieś, jesteś przekonany na 100%, chcesz zmian w swoim życiu, koniec, kropka. I ta decyzja, to, że ty sam zakomunikowałeś wszechświatu, że chcesz zmienić coś w swoim życiu, uruchamia procesy. I tymi procesami może być seminarium, książka, fajny film, który zacznie pobudzać Cię dalej do tego, żebyś zaczął, można powiedzieć, wchłaniać wiedzę, uczyć się czegoś nowego. I to właśnie u mnie tak zadziałało. Zaczęły pojawiać się super książki, nowe seminaria na YouTubie i tak naprawdę wtedy wszystko poszybowało w górę, więc zacznijmy od 2022 roku, czego się nauczyłam. I pierwszą rzeczą jest to, że <laughs> ja jestem. To jest bardzo proste, bardzo prosty koncept, ale przez to, że my jesteśmy tak osadzeni w naszej fizyczności, że my nie dostrzegamy tego, kim my jesteśmy. A jako ja jestem, jestem pozbawiona mojego imienia, mojego ciała, wszystkich takich społecznych uwarunkowań, tego, co przeżyłam, bo to jest jako moje takie fizyczne experience, które doświadczam w tym życiu. I ja jestem jako Coś więcej niż moje ciało, niż moje imię, które zostało mi nadane, niż religia, niż to wszystko, co po prostu się działo w moim życiu. I jako ludzie nie mówimy, ja ciało, teraz idę gdzieś tam, ja ręka, teraz będę robić to czy tamto. Mówimy moje imię, moje ciało, moja ręka. To jest coś, co zostało nam dane w dniu narodzin. My jesteśmy kimś więcej niż to. Kolejną przełomową rzeczą to było to, że ja kreuję. Oczywiście każdy wie, że my w jakiś sposób kreujemy swoje życie, swoją rzeczywistość, ale zrozumienie tego w takim stopniu, w jakim ja zrozumiałam, że każda myśl, wszystko, co puszczam od siebie, każde uczucie kreuje moją rzeczywistość. I przeważnie działałam od zewnątrz do wewnątrz, czyli pozwalałam, by to, co jest wokoło mnie, wpływało na moje uczucia, na to, jak myślę, a teraz działam od wewnątrz do zewnątrz, czyli ja kreuję swoje własne uczucia, myśli i one pomagają mi stworzyć moją nową rzeczywistość. Bo jak zapętlamy się w tym, że wszystko z zewnątrz wpływa na nas, to powodujemy, że mamy przewidywalną przyszłość. Ciągle powraca do nas to samo i to samo. Bo jakby kierujemy się tymi samymi myślami, emocjami, uczuciami. A jeżeli tworzymy nowe uczucia, to tworzymy nowe połączenia w naszym mózgu, a nasza podświadomość tak naprawdę nie widzi różnicy między tym, co się wydarzyło, a tym, co sobie wyobrażamy, czego jeszcze nie ma. Więc my poprzez to, że sobie wyobrazimy coś, możemy w naszym mózgu stworzyć połączenia, które będą myślały, że to są wspomnienia i taką rzeczywistość będziemy tworzyli. Więc jeżeli mamy o czymś myśleć, to myślmy pozytywnie. I to jest właśnie kolejne, że nasze myśli są bardzo powerful. Każda myśl to jest tak naprawdę afirmacja, to jest jakby zaklęcie z angielskiego, spell. I wszystko, co myślimy, wpływa na to, jaką mamy rzeczywistość wokół siebie. To po prostu było odkrycie wow. W tym roku przeczytałam ogrom, ogrom książek i jedną, która też bardzo świetnie wpłynęła na zrozumienie całego konceptu, było Maxwell Maltz, Psycho-Cybernetics i to była książka o tym, jak my możemy stworzyć nowy self-concept, czyli tak jakby nową osobowość poprzez aplikację nowych cech, które tak naprawdę chcemy i działania z tego miejsca właśnie już tej osoby. I to pozwala właśnie uruchomić kolejne procesy, które przyciągają inne osoby, które dają Ci jakieś właśnie opportunities do stworzenia, nie wiem, jakiegoś biznesu, czy wyjazdu, czy cokolwiek innego. I właśnie tworzenie nowej osobowości powoduje tworzenie Twojej rzeczywistości. <laughs> Więc to się wszystko razem przepięknie łączy i przeplata i bardzo polecam tę książkę. Co ważnego, to uświadomić sobie to, że wokół nas dzieje się coś więcej niż tylko ta fizyczność. Energia Tak naprawdę składamy się z 99,9999% energii, a fizyczność to jest 0,1 chyba tysięczna czy dziesięciotysięczna tego, kim my tak naprawdę jesteśmy. Więc my bardzo skupiamy jako ludzie na tej fizyczności i to uważamy jako ostateczność, a energia wokół nas to jest tak naprawdę większość tego, kim my jesteśmy. I jest takie coś jak prawo przyciągania, prawo założenia, prawo przeciwieństw, prawo wibracji. I te wszystkie prawa wpływają też na nas. I zrozumienie tych praw powoduje, że nasze życie staje się po prostu lepsze, bo zaczynamy działać według tych praw, rozumiemy to i zaczynamy kreować życie takie, jakie chcemy. A co najważniejsze, to my przyciągamy do naszego życia nie to, co tam sobie chcemy. O, ja teraz chcę na przykład mieć Lamborghini, albo o, ja teraz na przykład chcę mieć $1 000 000, czy tam funtów, czy złoty, czy cokolwiek chcecie mieć. To nie działa to w ten sposób, że o, ja sobie to chcę i to przyciągam. My przyciągamy do naszego życia, kim jesteśmy. Koniec, kropka. Jeżeli twoje myśli są wokół jakichś danych sytuacji, jeżeli w tobie dalej są jakieś traumatyczne emocje, przeżycia, w twoim ciele są zapisane właśnie jakieś stare schematy, to będziesz przyciągać do swojego życia ciągle to samo. Czemu wiele osób skarży się właśnie na to, że na przykład, przypuśćmy, związek, przyciągają ciągle tych samych partnerów, z tymi samymi problemami, wytwarzają w nich te same emocje w kółko i w kółko, ponieważ tak zostaliśmy zaprogramowani i tym właśnie jesteśmy. Trzeba się oduczyć najpierw tego, co zostało w nas zaprogramowane, a później dopiero uczyć się nowych rzeczy. Przełomową rzeczą jest to też, że ja jestem odpowiedzialna teraz za to, co czuję, za traumy z przeszłości, za jakieś stare przekonania, za emocje. Ja, ja, ja. Jeżeli coś się wydarzyło w przeszłości, czy nie wiem, z rodziną, rodzicami, różne są przeżycia, każdy ma inne wspomnienia, to teraz, w tym momencie, jako dorosła osoba, już nie mówię, aha, bo rodzice kiedyś zrobili mi to i tamto, albo ten, nie wiem, partner z przeszłości był taki, siaki i owaki. Po prostu ty jesteś teraz odpowiedzialna za wszystkie swoje emocje, możesz uwolnić stare emocje i traumy z siebie. Oczywiście czasem jest potrzebny jakiś konsultant, czy psycholog, czy osoba, która się na tym zna, bo nie każdy jest w stanie poradzić sobie z tym sam. Ale jeżeli jesteś w stanie poradzić sobie, to naprawdę praca nad sobą to jest największa inwestycja i coś, co będzie trwało tak naprawdę do końca życia, bo jeżeli ty się nie rozwijasz, to się zwijasz, cofasz się w tył. Więc jeżeli chcesz osiągać lepsze rezultaty w swoim życiu, mieć super relacje, mieć fantastyczny biznes, żyć po prostu pełnią życia i w szczęściu, to ty musisz zacząć pracować właśnie nad sobą. Więc ty jesteś odpowiedzialny za wszystko, co teraz masz w sobie w tym dorosłym życiu. I dwie ostatnie rzeczy, które już opowiem <laughs> bardzo krótko, to, że mój potencjał jest nieograniczony.
Zaczęłam właśnie dużo czytać teraz o polu kwantowym, o skokach kwantowych i wszystko, o czym pomyślimy, jest Twoją możliwością. Cokolwiek pomyślisz i może zostać stworzone w Twojej głowie, możesz trzymać w Twoich rękach, może stać się Twoją rzeczywistością. Nasz potencjał jest nieograniczony. I ostatnią rzeczą jest to, że nikt nie przyjdzie Cię uratować. Tylko Ty, tylko ja jestem w stanie uratować siebie. Tak samo jak Ty jesteś w stanie uratować tylko i wyłącznie siebie. Nikt nie przyjdzie, nikt nie zrobi tego lepiej niż Ty, więc przestań czekać, tylko zacznij działać. I takim podsumowaniem tego filmu zapraszam Cię oczywiście do kolejnego, do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!